Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Dziś rozpoczynamy naszą przygodę z programem SketchUp i wykonamy nasz pierwszy krok, a mianowicie zainstalujemy go na naszym komputerze. Chcę Cię przeprowadzić przez instalację darmowej wersji programu SketchUp zwanej SketchUp Make. Ostatnia wersja to wersja z roku dwa tysiące siedemnastego. Może na początek kilka słów na temat, czym się różni wersja darmowa od wersji płatnej. Podstawowa różnica to, do czego możesz ją używać. SketchUp Make jest tylko do użytku prywatnego, co oznacza, że możesz ją wykorzystać do nauki, możesz zaprojektować wnętrze własnego mieszkania, ale nie możesz czerpać korzyści finansowych z projektów, które w tym programie wykonasz. Do tego służy wersja Pro. Drugą dosyć istotną różnicą jest brak możliwości importu i eksportu plików o rozszerzeniach takich jak D W G, D X F. Są to rozszerzenia do programów kadowskich, takich jak AutoCAD. Następnie brak możliwości importu i eksportu plików o rozszerzeniach trzy D S. To jest znów rozszerzenie do programu do zaawansowanego modelowania trzy D, jakim jest program trzy D S Max. Również w darmowej wersji programu nie mamy możliwości stworzenia profesjonalnej dokumentacji technicznej. Taką możliwość daje nam Layout. Jest to program dodawany do wersji Pro, dodatkowy program. Uważam jednak, że na początku nauki w zupełności wystarczy nam wersja Make, a więc taką zainstalujemy na naszych komputerach. No to zaczynamy. Aby pobrać darmową wersję programu SketchUp, musimy się dostać na stronę producenta SketchUp kropka com. Albo wpisujemy w przeglądarkę SketchUp kropka com, albo wpisujemy w, w ogóle w przeglądarkę SketchUp Make i odszukujemy na liście stronę SketchUp kropka com. Pojawi nam się powitalne okienko informujące nas o tym, żeby się zalogować bądź zarejestrować. Zrób to proszę, będzie nam to potrzebne w późniejszym czasie, między innymi do ściągania darmowych modeli trzy D ze strony trzy D Warehouse. Po zalogowaniu otworzy nam się lista różnych wersji do pobrania. My odszukujemy SketchUp Make dwa tysiące siedemnaście, wybieramy nasz system operacyjny i ściągamy na pulpit bądź do katalogu pobrane plik instalacyjny. Odpalamy plik instalacyjny.
I postępujemy zgodnie z wytycznymi, jakie będą się pojawiać na ekranie. Ja przerwę tą instalację, ponieważ już mam program zainstalowany. Po kliknięciu przycisku Zakończ na pulpicie pojawią Ci się trzy ikonki. Nas interesuje tylko ikonka SketchUp dwa tysiące siedemnaście, przynajmniej na początku. Resztę możesz usunąć, ponieważ są to tylko skróty. Następnie klikamy w ikonkę SketchUp dwa tysiące siedemnaście. Otworzy nam się okienko startowe i wybieramy wersję Try SketchUp Free. Tu, ponieważ ja już przeszłam ten proces, tu pojawi Ci się krótka ankieta, będzie trzeba wypełnić, do czego potrzebujesz programu i rozpocznie się okres trzydziestu dni darmowego korzystania z programu. Po tym czasie pojawi się link do zakupu, ale również powinna być możliwość korzystania z, dalej z wersji dwa tysiące siedemnaście, tym razem już tej darmowej, ograniczonej, między innymi na przykład zablokowanym programem Layout. I to wszystko na dziś. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie filmiku. Jeśli spodobał Ci się film, zachęcam do subskrypcji i zaznaczenia łapki w górę. Jeśli uważasz, że komuś z Twoich znajomych, z Twojego otoczenia przyda się znajomość programu SketchUp, udostępnij proszę link dalej, będzie mi bardzo miło. To nie wszystko. Przygotowałam dla Ciebie również prezent. W opisie do tego filmu pod spodem znajduje się link do ściągi do SketchUpa. Uważam, zresztą nie tylko ja, że jest to bardzo przydatna rzecz na początku pracy z programem. Zapraszam do oglądania następnych filmików. Już niedługo film, w którym pokażę, jak skonfigurować i przygotować program SketchUp do pracy. Dzięki piękne i do zobaczenia.